Jesteś na, w Maladze.
Maladze, tak. Testujemy De Antonio, najnowszy model D pięćdziesiąt Coupé, zbudowany na bazie znanego już modelu D pięćdziesiąt Open.
Coupé. Który o tam za nami. O, o, o tam, tam, o.
Właśnie tam.
I, i zaraz, zaraz będziemy się na niego przesiadać.
Tamten?
Yy, tamten był wypuszczony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Ten jest wypuszczony w tym roku.
Dobrze.
Yy, premierę miał w Düsseldorfie.
Mnie się bardziej podoba coupé. Jest tu bardzo dużo miejsca, bardzo bezpieczne przejścia komunikacyjne, wysokie wolne burty, no i wielka przyjemność jazdy. I bardzo dynamiczna, no, przyspieszenie.
W pod-, podstawowej wersji ma dwa silniki sześćset koni Mercury. Więc to jak na podstawową wersję to całkiem nieźle. tysiąc dwieście koni.
No i czterdzieści pięć węzłów w ciągu dwudziestu dziewięciu sekund na luziku.
Na luzik.
Natomiast ta jazda dwadzieścia siedem trzydzieści węzłów jest absolutnie tak, jakby się w miejscu stało, a w sumie.
To taka trochę, taka trochę nudna, bo to jakby się dziesięć na, na, na godzinę.
<laughs> Ale jest cichutko, no i pali nie dwieście, a tylko sto litrów na każdy silnik.
Cicho, tak. A, tak, tak. Nawet nie całe, tam osiemdziesiąt, tak.
To nawet nie całe tak. No spalanie nie jest jego naj, <laughs> najsilniejszą stroną. Jak wiadomo, takie silniki muszą odpowiednio mieć.
No tak. No i łódka waży chyba cztery i pół tony ona waży.
Tak i to się czuje, wiesz, w czasie jazdy, że ona jest ciężka, ale ona świetnie dzięki temu po falach idzie.
Tak, tak. Tak, tak.
Tutaj nie ma dla niej, żeby się rozbujała, czy ten... No i jest bardzo...
I jest bardzo stabilna. Jak w ślizg wchodzi, to nie ma żadnego zadzierania dziobu, nic w ogóle, płasko idzie.
No i dodajmy jeszcze na koniec, że De Antonio, akurat nie ten model, ale siedemdziesiąt procent
Wszystkich łódek jest zbudowanych w Polsce.
wszystkich modeli jest budowany w Polsce. Także i wcale to nie są same laminaty, tylko pełne, kompletne łódki.
I są bardzo zadowoleni. Tak. I co jeszcze ważne, powiedzieli nam właściciel stoczni, powiedział nam, że jak szukał, zaczyna współpracę z Polską, to nie dlatego, że niskie ceny, tylko jakość, bo wszyscy mu mówili, że polskie łódki są bardzo dobrze zrobione.
Dobrze, to jeszcze na koniec powiedzmy, ta łódka, którą testowaliśmy, osiemset piętnaście tysięcy euro, natomiast standardowo podstawowa zaczyna się gdzieś około netto, tak, czyli do tego trzeba.
Wersja podstawowa siedemset osiemdziesiąt, tak? Tak, tak. Ma jeszcze taki gadżet, o czym warto wspomnieć. Tutaj mamy na dziobie Łóżko słoneczne, a w opcji jest jacuzzi. Więc na takiej pięćdziesięciostopowej łódce mieć jacuzzi to fajny pomysł.
Dobrze. To teraz... Aha, ja zdjęcie zrobię. Pokażmy, jak tutaj fajnie na dziobie jest, dużo miejsca.
Tu jest właśnie te łóżko słoneczne, które tutaj jest jacuzzi. Byłem na Open w Cannes, która właśnie miała te jacuzzi. To jest dziewięćset litrów wody napełnia w pięć minut.
I zobaczcie, i teraz zobaczcie, jakie te przejścia szerokie, półpokłady. E, przechodzimy aż na samą rufę. Okay. Aż na samą rufę.
They forgot about us.
Nie, nie, ja tam nie. Byliśmy na tamtym. I zobacz, i to jest to. Nie widać. Nie ma tutaj outboardów, prawda? Tak samo jak i tam, pokażmy. Out-, outboardy są schowane tutaj, pod tym sandpadem, pod tym materacem.
Tak. Elektrycznie oczywiście otwierany.
A platforma. I możemy oczywiście z drugiej strony przejść dookoła.
Platforma też jest hydrauliczna. Może być hydraulicznie opuszczana.
Tak. Przechodzimy. W środku jest bardzo dużo miejsca. Zobaczmy. Tutaj mamy taki i salon ze stolikami, dwa wet bary.
Stoliki się łączą. Czekaj, Stasiu, tylko tu zrobię, że te stoliki się łączą.
Dobra.
Że tu cyk, cyk.
Pokażmy.
I mamy duży taki stół.
Tak.
I jeszcze
Vamos a probarlo un poco, ¿no?
to tutaj mamy takie wysuwanie foteli. Cyk.
Tak. Okej. No i dobra. I to, co mówiłem, dwa wet bary mamy z lewej strony i z prawej. I tutaj mamy sterówkę.
Es un, es un day boat cabinado, pero este, pero
Z lewej strony też fotele. Dużo miejsca. I tak to wygląda.
Parece que gusta.
Zejście na dół z lewej strony.
We will fly inside. <laughs>
Dosyć strome, dosyć strome są te schodki. I to, co mówiliśmy, że mogą, no tu się nie da, Arek, dalej wyciąć, także dosyć strome zejście musimy.
No nie ma, nie ma gdzie wyciąć bardziej, tak.
Schodzimy do takiego mini kambuza na tej, z którego są wejścia do wszystkich kabin. Otwórz tam drzwi.
No i tu
To jest kabina pod kokpitem, która może być albo sypialną, bo to łóżka, albo odsuwamy.
albo robimy coś takiego, odsuwamy tu cyk, zabieramy to.
Tak.
No.
O, proszę bardzo. Odwracamy i mamy, i mamy po prostu salonik.
I mamy tutaj salon. Wielki salon, tak.
Wysokość nie jest pełna, gdzieś metr sześćdziesiąt pięć, no ale bardzo dużo tutaj miejsca jest.
No ale siedzi się wygodnie.
Zobaczmy jeszcze raz, tutaj jest ten właśnie mały kambuz, duża łazienka z oddzielną kabiną prysznicową i tutaj oddzielna kabina W C.
Można wejść do niej od dziobowej kabiny i od tutaj, stąd.
Tak, albo ten.
O, i teraz otwieramy wejście do kabiny dziobowej.
Aha, jest zablokowane.
Tu jest zablokowane. O, je można całkowicie na pełną szerokość otworzyć. Nie będziemy teraz tego. I naprawdę wysoka, pełna, pełna, wygodna a, kabina ownerska.